Drapanie szczurów. Wydawałoby się, że dosyć fajna czynność, tak, że szczury lubią być drapane, że sprawia im to przyjemność i tak naprawdę w czym problem? Okazuje się, że nie zawsze. Zwłaszcza problemem może być sytuacja, kiedy adoptujemy szczura, który jeszcze nie jest oswojony, który jest mocno strachliwy lub który jest szczurem po przejściach problematyczny, gryzący i wtedy to drapanie okazuje się, że nie zdaje egzaminu, tylko zaczynają się problemy z tym szczurem i na przykład szczur strachliwy będzie zamierał, będzie się bardziej bał, a szczur, który ma tendencję do gryzienia w czasie, kiedy będziemy go chcieli podrapać, będzie próbował nas ugryźć. Dlaczego się tak dzieje? Otóż pamiętajcie o tym, że nasze rozumienie pewnych czynności, naszego zachowania jest zupełnie inne często niż szczurów. My myślimy, że drapanie jest czynnością, która powinna się podobać każdemu zwierzakowi, tak, że to relaksuje, że jest przyjemne. Natomiast dla szczurów drapanie jest skojarzone często z czymś zupełnie innym. Jeżeli szczur nie zna nas, nie zna może szczurów też innych, nie miał do tej pory dobrych relacji z innymi szczurami, boi się człowieka, nie zna ludzi i tego, w jaki sposób oni często właśnie traktują szczury, czyli że biorą, nazwijmy to, że głaszczą, drapią, niuniają, tak? Jeżeli ten szczur nie zna takich zachowań, dla niego drapanie będzie się kojarzyło z konkretnie jedną rzeczą, z iskaniem. I teraz, czy iskanie zawsze jest czymś tylko relaksującym? No nie. Dlatego, że mamy też tak zwane iskanie dominacyjne. Czyli szczury, które się jeszcze nie znają, a nawet w stadzie, które się jeszcze zna, często w ten sposób pokazują też swoje relacje, swoją strukturę w stadzie, chcą tak, swoją pozycję w stadzie chcą umocnić poprzez iskanie dominacyjne. Na pewno mając szczury się z tym spotkaliście, widzieliście to nieraz, że jeden szczur bierze i zaczyna drugiego iskać tutaj, tak, na przykład po karku. Najczęściej jest to w ten sposób, że wchodzi na niego, siada na nim, tak, chwyta go łapkami gdzieś tutaj w okolice barków i zaczyna iskać tutaj za uszami, po karku, po głowie, po boku pyska, tak, w tych okolicach. Drugi szczur leży na brzuchu, tak, taki przycupnięty i jeżeli te relacje są takie jeszcze świeże, albo jest to na przykład dwójka braci może, ale takich jeszcze młodych, którzy tak chcą zaakcentować te swoje role w stadzie, możemy często też zauważyć, że ten szczur poniżej będzie lekko popiskiwał, tak? Nie boli go to, nie krzyczy, tylko lekko popiskuje, a ten drugi szczur na nim iskający jest taki mocno w to zaangażowany.
To jest iskanie dominujące. Szczur, który w ten sposób iska, dociska swojego kolegę czy koleżankę do podłoża i w ten sposób się tak wkręca w iskanie, pokazuje, że jest wyżej w hierarchii najczęściej. Dlatego jeżeli mamy szczura, który jest szczurem trudnym, nieoswojonym, strachliwym, bojaźliwym lub agresywnym, nasze drapanie go po plecach czy za uszami może odebrać jako iskanie dominacyjne, dlatego że drapanie skojarzy mu się z iskaniem, a takie tutaj intensywne drapanie go za uszami będzie się kojarzyło z tym, że chcemy go zdominować. Dlatego, kiedy oswajamy szczury bojaźliwe, kiedy mamy do czynienia ze szczurami agresywnymi, odradzam zawsze drapania. Nagrałam filmik o tym, jak pracować ze szczurami właśnie, które mają tendencję do gryzienia, jak ten pierwszy kontakt powinien wyglądać i nie jest to wymyślone przez przypadek, dlatego że właśnie jeżeli na przykład my zaczniemy tego szczura dotykać, na przykład on już pozwoli się nam dotykać i zaczniemy go głaskać, a nagle zacznie nasza ręka przechodzić w drapanie, bardzo często u takiego szczura zaobserwujemy, że on się spina nagle i na przykład odwraca się i chce nas chwycić. Dlaczego? Nie dlatego, że on jest taki agresywny i dlatego, że po prostu tak bardzo nas nie chce zaakceptować i mu się odwidziało i nie lubi, jak go dotykamy. Nie. On może nasz dotyk już akceptować. Jemu może się podobać to, że przykładamy rękę, że zaczynamy go delikatnie po pupie głaskać, tak? Czyli w miejscu też dosyć neutralnym, tutaj z tyłu po pupie, takim bezpiecznym, ale w momencie, kiedy zaczynamy drapać, w tym momencie on zaczyna to przetwarzać, że aha, chciała się zaprzyjaźnić, ale po co? Tylko po to, żeby mnie zdominować, tak? Bo zaczyna mnie iskać dominacyjnie. O, to nie. I w tym momencie on się odwraca i sobie tego nie życzy. Natomiast jeżeli mamy do czynienia ze szczurami bojaźliwymi, nieoswojonymi, które się boją wszystkiego, będą myślały tak samo, że chcemy je od razu dominować, czyli zanim się tak naprawdę zaprzyjaźniliśmy i pokazaliśmy im, że jesteśmy fajni, a nie groźni, chcemy ich od razu dominować, więc te szczury tak samo wystraszą się i wycofają. Dlatego najczęściej, jeżeli zaczynamy pracę ze szczurami trudnymi, nie stosujmy od razu drapania ich tutaj gdzieś tam po plecach i po głowie, chyba że jesteśmy pewni, że im się to faktycznie podoba, tak? Czyli mamy szczura, zaczynamy go drapać i widzimy po nim, że jego to relaksuje. Ok. Natomiast jeżeli mamy szczura trudnego, który ma problem z relacją z nami, boi się nas lub stawia się do nas i próbuje nas gryźć, wtedy to drapanie może tylko pogłębić problem naszych relacji, bo on nie będzie rozumiał na opak i będzie myślał, że my od razu Te relacje chcemy zaczynać z poziomu góry, tak? I od razu chcemy przechodzić do dominacji i do pokazania jemu, że tak naprawdę chcemy nim rządzić. A to nie pomoże, tylko skomplikuje nam oswojenie tego szczura z nami i pokazanie mu, że relacje z człowiekiem mogą być fajne, że są fajne i że warto z nami przebywać.